Ma być rakotwórcza i toksyczna, dlatego od września będzie obowiązywał zakaz jej stosowania. Chodzi o substancję TPO w kosmetykach, używaną m.in. w lakierach do popularnej hybrydy. Toksyczny składnik pod lupą naukowców jest od lat. Komisja Europejska zaleciła, by całkowicie z nich zrezygnować, bo mogą szkodzić m.in. płodności. Małgorzata Wiśniewska.
Ten mi się bardzo podoba.
Paznokcie, które nawet po kilkunastu dniach wyglądają świeżo jak z salonu. To zasługa lakierów hybrydowych lub żelu.
Nasze klientki są przyzwyczajone do wygody, do tego, że robią raz w miesiącu i potem nie muszą się niczym przejmować.
Ponad 90% klientek wybiera lakiery hybrydowe lub żel na paznokciach ze względu na trwałość. Często jednak pada pytanie o bezpieczeństwo. Okazuje się, że jeden ze składników, TPO, który wspomaga utwardzanie, jest toksyczny. Stąd decyzja głównego inspektora sanitarnego o zakazaniu od 1 września produktów do paznokci z jego zawartością.
Stanowisko tutaj jest jednoznaczne. Wycofanie produktów, które zawierają TPO, powinno dotyczyć wszystkich, a więc nie tylko producentów, dystrybutorów, ale także użytkowników, czyli gabinety kosmetyczne.
Badania prowadzone przez Komisję Europejską od 10 lat wskazują, że składnik TPO, przenikając przez płytkę paznokcia, może wpływać na bezpłodność lub zwiększać ryzyko nowotworu.
Być zarówno tutaj wokół wałów paznokciowych, ale i między palcami w paznokciach, na wale paznokciowym, ale także wzdłuż całych palców.
Dermatolodzy do tej listy dodają powikłania związane z uszkodzeniem płytki paznokcia po zdjęciu lakieru oraz alergie.
Nie są częste, ale się zdarzają i wcale nie są takie łatwe do rozwikłania. Nie zawsze wiadomo, czym to jest spowodowane i ta droga do znalezienia tej substancji, która szkodzi, jest często długa i trudna.
A w całej sprawie jest dużo nieprawdziwych informacji. Wyjaśniamy, trwały manicure nadal będzie można wykonać, ale tylko używając bezpiecznych lakierów. Większość salonów miała czas, żeby się w nie zaopatrzyć.
Nowa formuła jest w porządku, nie piecze, super się trzyma.
Zamienniki lakierów hybrydowych bez zawartości TPO dają efekt niemal identyczny.
Lekka zmiana kolorów jest rzeczywiście w tych produktach. Trochę mają inną konsystencję, ale jeżeli chodzi o trwałość i o to, jak dla klientki, jak to będzie użytkowane, to nic się nie zmienia.
Fundacja zrzeszająca ponad 100 tysięcy salonów stylizacji paznokci zapewnia, że branża jest przygotowana na zmiany.
Zakaz jest tak naprawdę dmuchaniem na zimne. Istnieje faktycznie zaniepokojenie, czy manicure hybrydowy jest bezpieczny, czy też nie. Jest bezpieczny i z punktu widzenia klientek zupełnie nic się nie zmienia.
Dla bezpieczeństwa warto zawsze się upewnić, czy zabieg jest wykonywany produktem bez zawartości TPO. Małgorzata Wiśniewska, 19:30.